Zespół Szkół w Suchowoli po raz kolejny jest gospodarzem wojewódzkich mistrzostw w tenisie sportowych, tenisie stołowym ludowych zespołów sportowych. Przyjechało do nas ponad sto zawodników, około sto trzynastu w różnych kategoriach wiekowych. Żak, żaczek, młodzik, są też juniorki. Najmłodsza uczestniczka ma sześć lat, więc z roku na rok coraz więcej uczestników mamy i no, też cieszy nas, że coraz młodsze dzieci są pasjonatami tego sportu i że przyjeżdżają do nas. My jako szkoła cieszymy się, że możemy organizować takie przedsięwzięcie. Mamy ogromną halę i jesteśmy w centrum takiego zagłębia tenisowego, mogę powiedzieć. To też wszystko zaczęło się właśnie od pracy między innymi pana Zdzisława Dziewiątkowskiego, ale muszę też wymienić pana Jarosława Klejno, panią Jolantę Bernatowicz, panią Annę Pośpiech, którzy kontynuują jego dzieło, którzy po prostu rozwijają młodzież w tym pięknym sporcie. Dzisiaj odbędzie się też trzeci memoriał imieniem Zdzisława Dziewiątkowskiego. To jest kategoria Open dla wszystkich, którzy chcieliby, dla wszystkich pasjonatów tenisa, którzy chcieliby wziąć udział. No, w podziękowaniu za zasługi, które pan Zdzisław tutaj położył na rozwój tenisa w gminie Suchowola i, i też w naszej szkole. Jest mnóstwo nagród, wyróżnień, e, oczywiście medale, statuetki, podziękowania. No, zawodnicy też dzisiaj grają w eliminacjach wojewódzkich o udział w e, zawodach e, na e, szczeblu ogólnopolskim, czyli o udział w takich zawodach w Mistrzostwach Polski, które odbędą się w Brzegu w lipcu.